Niewierność wobec Pana Boga nie polega na całkowitej negacji Pana Boga, Jego przykazań czy sposobów przeżywania obecności Jego miłości w swoim życiu. Niewierność polega na zaniedbaniu, na niedbalstwie. Księga Barucha dzisiaj mówi, nie dbaliśmy o słowa Pana. Nie dbaliśmy o to, żeby pielęgnować naszą wiarę nie przy pomocy rytuałów, ale wsłuchiwaniu się w głos Pana. I dlatego to bycie niewiernym nie oznacza odpadnięcie od Pana Boga. Jedynie oznacza, że poprzez swoje niedbalstwo, zaniedbanie takiego codziennego przyjmowania pokarmu Słowa Bożego, codziennego otwierania się na Jego głos, który brzmi w naszych sercach ciągle, powoduje, że my gubimy horyzont, gubimy azymut, gubimy kierunek i wydaje nam się, że jakby musimy od nowa rozpoczynać naszą drogę, ponieważ właściwie to nie wiadomo dokąd iść, którędy i tak dalej. Oczywiście w słowie Pana Boga skierowanym do nas jest i kierunek, i wzmocnienie, i siła, i pomysł, i rozwinięcie wszystkich naszych darów, które Pan Bóg złożył w nasze serca. Dlatego nie bądźmy ludźmi niedbałymi, bo to może przerodzić się po prostu w niewierność.